Siemanko, siemanko.
Siemanko, siemanko, Skierdowskie Koksy! Bang, bang, motherfucker! I gdzie Biedronki, może teraz mało słychać.
Idziemy do
Tam pani od fizyki właśnie wjechała samochodem. Jesteśmy po ukończeniu egzaminach z
angielskiego i...
matematyki i polskiego.
English.
English, do you speak, you know. Teraz robimy konkurenta Kauflandowi i idziemy do Biedronki.
Idziemy?
Vlog bez cięć. Stare dobre czasy.
Tak jest.
Kiedyś to było vlogi z Kauflanda. A teraz...
Ty, ale jak teraz... Ty, to możemy rzeczywiście dać teraz gwiazdkę. Wyrzucili nas. Vlog z Biedronki, gwiazdka wyrzucili nas. Bardzo mi się podoba, jak oglądacie filmy, generalnie, o patrz, nisko.
Rozumiem? Jest bardzo duża aktywność
Aktywność właśnie pod filmami jest ponad przeciętna subskrypcji, czyli że jest dwa razy więcej,
subskrybentów.
nie, jest wyświetleń niż subskrybentów.
A.
A, no widzisz.
Najbardziej wyświetlany jest
Właśnie musisz powiedzieć.
to, bo było niedaleko.
No właśnie, najlepszy film ten pierwszy, legendarny. Cover Adamczyk i pan Mateusz Mosik.
Kiedy to było?
Tak, ale będzie trzeba zrobić, będzie, słuchajcie, specjalny odcinek z okazji roku Skierdowskich Koksów.
Też jeszcze tylko trzeba nagrywać.
Piosenki. Właśnie, niedługo zapowiedź vlogmasów też są. Słuchajcie, będą vlogmasy codziennie. Nie wiem, jak to damy radę zrobić, ale damy radę. Bardzo.
Idziemy rano wstawać taki po prostu króciutkie.
Biegamy do przodu. Biedronki. Pierwszy raz Biedronki.
Dobra, zrobimy krótkie cięcie, jak już będziemy w Biedronce.
No, chodźcie.
Żegnamy.
Nie, nie żegnamy, chodźcie.
A. Co robisz?
Przekonajmy się. Że poszukam Ostromecko.
Nie, nie ma tutaj, bo to tylko u mojej babci.
Co tam, Wojtek, powiesz?
Witam. No, idziemy właśnie po napój. Zapraszamy.
Jak będzie pod tym vlogiem 10, 15 łapek, to wchodzimy do magazynu.
No ten legendarny napój z obozu weźmiemy. 15 łapek, dobra.
Dopóki i siedzimy tam, dopóki nas nie wyrzucą.
No, tutaj mamy.
O Jezu, co to jest ochrona? Takie coś zrobimy.
I dobra, bierzemy skierdowski napój.
Tutaj.
Bo nie tak się nagrywa smok.
Halo. Jak będzie 15 łapek, to wejdziemy tam.
Pokażę skierdowski napój? 15 łapek.
A Skierdowski napój pokaż.
Oczywiście 15 tysięcy łapek.
Nie no, 15, ja zrobię wszystko.
<laughs> Skierdowski napój.
15 łapek w górę i wchodzę tam. O.
Tak jest.
Polecamy tą wodę bardzo serdecznie. Znana z obozu.
Ja są.
Polecam.
Tak. Dobra. Cześć.